Sponsorem prognozy pogody jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Po ryby Polacy!
Witam wszystkich bardzo gorąco, my na Mensach. Dziś akurat jesteśmy na terenie działania lokalnej grupy rybackiej Bielska Kraina i to właśnie tutaj spotykam się z właścicielem gospodarstwa rybackiego, to pan Karol Szramek. Panie Karolu, piękne gospodarstwo, akurat dziś cudowna do tego wszystkiego pogoda. Co skłoniło państwa do podjęcia nowych inwestycji, do rozwoju tego właśnie gospodarstwa rybackiego?
Jeśli pani pozwoli, zacznę trochę od historii. To gospodarstwo powstało w drugiej połowie XVIII wieku, zostało założone przez mojego pradziadka i tak zaczęła się historia rodziny i przygoda rodziny z rybactwem. Tradycja ta jest przenoszona z pokolenia na pokolenie. Teraz już piąte pokolenie prowadzi to gospodarstwo. Zawsze staramy się, żeby ono było postawione na wysokim, żeby było wysoko postawione, dobrze prowadzone i w tym celu ustalamy sobie strategiczny taki program co najmniej dziesięcioletni. W ramach tego programu obecnie realizujemy system sprzedaży ryb tu u nas w gospodarstwie. Analizując rynek, stwierdzamy, że oczekiwania klientów bardzo się zmieniły. Odchodzi się od sprzedaży ryby żywej. Klienci oczekują w tej chwili propozycji z gospodarstw rybackich, które by im ułatwiły obróbkę tej ryby w swojej nowej, eleganckiej kuchni.
No tak, no bo kto dziś chce się bawić, że tak powiem, z karpiem od samego początku, czy też z inną rybą? Każdy chce już mieć wyfiletowaną rybkę w domu.
Otóż to i nasze inwestycje zmierzają w kierunku utworzenia salonu sprzedaży tych ryb, powiem salonu, nie sklepu, bo on taki ma mieć charakter właśnie. Ten salon będzie wyposażony w zaplecze, zaplecze wyposażone z kolei w linię technologiczną umożliwiającą przygotowanie ryby właśnie w ten sposób. Uśmiercenie, odgłowienie, wyfiletowanie, schłodzenie, zapakowanie próżniowe.
Jeszcze pytanie, jakie ryby głównie hodujecie tutaj w gospodarstwie?
Głównie hodujemy karpia, bo to jest tradycja nasza polska i nasza tutaj, naszego regionu, ale ponieważ klienci poszukują innych ryb również słodkowodnych, no to wprowadzamy hodowlę amura, hodowlę szczupaka, sandacza, lina, te ryby przede wszystkim.
Ja miałam okazję podejrzeć, jak jeden z przyjaciół właśnie państwa przygotował już niesamowite potrawy z ryb. Wiem, że była polędwica z
Suma.
Suma. I o tym mam nadzieję w kolejnym naszym spotkaniu. Tymczasem bardzo dziękuję za tę rozmowę, a Państwa oczywiście zapraszam na kolejne prognozy pogody.
Sponsorem prognozy pogody było Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Po ryby Polacy!
Czas na informacje dla kierowców.